Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś e, premierka pastelowe dziewięć. Pula przeznaczona na zdrapkę jest dwadzieścia pięć milionów osiemset tysięcy. Szukamy dziewiątki czarnej i niebieskiej. Niebieska mnoży, czy tam pastelowa, mnoży razy dwa. Można wygrać od pięciu złotych do dwustu tysięcy. To co, zaczynamy. Szukamy dziewiątek. Delikatnie przybliżę. Miał być delikatnie. O. Nie, nie widać całej. Dobra. Nie widać całej, ale dobra. Może być, nie? Szukamy. Numerek y, zdrapki czterdzieści trzy. Może by było, żebyście widzieli dobrze. Gdzie ta, gdzie? O, tutaj jest. Już prawie odsłoniłem kontrolną. Mamy dwa. pięć. siedem. siedem. Szkoda, że siódemek nie szukamy, nie? <laughs> Były dwie wygrane, albo piątka. Dziewiątkę mamy. Razy dwa. Cholera, mamy dziewiątkę. Zobaczcie, dziewiątka jest. Razy dwa, czyli mamy pięć złotych razy dwa, dziesięć. Super. E, czyli dycha będzie. Co najmniej. Czwórka. Szóstka. To się premierka udała. Dwójka, może jeszcze będzie jakaś dziewiąteczka. Ósemeczka. I ty ostatnia. Dziewiątka. Kolejna. Uuu. To co, patrzymy od razu? Sprawdzamy? Sprawdzamy. To mamy ile wygrane? pięć złotych. Jest. I tutaj dwa razy. pięć złotych dwa razy, teraz piętnaście złotych mamy wygrane. Można wygrać piętnaście złotych? Można piętnaście złotych wygrać. W... Zobaczcie. Ja się wygrał. pięć złotych. Czyli dziesięć, bo jest e, pastelowe i, i tutaj dziewiątka czarna. Ale fajnie. <laughs> A się udało. W pierwszej zdrapeczce numer czterdzieści trzy. Zapamiętajcie. <laughs> Ale się cieszę. No, mamy G G G. Znowu nie, znowu nie ostrzy mi tutaj. No. G G G. Czyli co, na prawą stronę. piętnaście złotych. W pierwszej zdrapce.
Dobra, to jest numerek trzynaście. Pechowa czy nie? Raz jest wygrana, raz nie ma wygranej. Szukamy dziewiątek, najlepiej pastelowych. Szóstka czarna, czwórka, trójka, ósemka, dwójka. A tak liczę, żeby to będzie jedna zdrapka wygrana i koniec. <laughs> Tak liczę. Siedem, osiem, cztery, pięć, jeszcze jedna, sześć. Czyli ta zdrapka przegrana. Kontrolne. Tu nie ma, może tu. Tutaj będą. Mamy Q. Mamy Q, P S. Przegrana zdrapeczka. Z numerkiem trzynaście to było. Kolejna zdrapeczka z numerkiem trzydzieści dziewięć, dwa, dziewięć, osiem. Co ty już byś chciał wygraną widzieć? sześć, trzy, sześć, trzy, osiem, blisko, nie? cztery, siedem i ostatnia siedem. Zdrapka przegrana. I kontrolne będą tutaj. Różne. Przegrana zdrapeczka z numerkiem trzydzieści dziewięć. Kolejna. Bierzemy. Jeszcze zostały dwie. Uuu. Ale mamy piętnaście złotych. piętnaście złotych. Z numerkiem cztery teraz. Dobra. To mamy trzy, dwa, sześć, osiem, cztery, trzy, pięć, osiem, dwa i ostatnia siedem. Zdrapeczka przegrana. P C S. Na lewą stronę i ostatnia zdrapeczka z numerkiem osiem. Szukamy dziewiątek pastelowych. Mamy pięć, siedem albo czarnych. trzy, sześć, cztery, osiem, cztery, trzy, siedem, osiem. Przegrana zapeczka. Mamy kontrolne E S C. Zapeczka przegrana, kolejna. To była ostatnia zdrapeczka. To była ostatnia zdrapeczka z premierki, pastelowe dziewięć. A sobie może jeszcze zdrapiemy, co ja tutaj mam. A dobra. Zdrapiemy sobie jeszcze. Zdrapiemy sobie jeszcze dwie zdrapeczki. Zdrapiemy sobie jeszcze z numerem cztery szczęśliwe linie i zdrapiemy sobie z numerkiem dziewiętnaście różowe diamentowe. I zaczniemy od diamentowych. Szukamy czarnej lub różowej, tak? Siódemki. Która może raz dwa. Czy tam diamentowej, no. Diamentowa, różowa. Dobrze. Szukamy siódemek teraz. Nie dziewiątek. Mamy osiem. trzy. osiem. pięć. dziewięć. O, dziewiątka jest. A ile tu jest do wygrania? Od dyszki do pół miliona. Uuu, to by się przydało. Dziewiątka. Ciekawe za dziewiątkę ile płaci. dwadzieścia. osiem. dwa. dziewięć. Kolejna dziewiątka. O, pięć dyszek. Ale dziewiątek nie szukamy. dwa. dwa. Dziewiątka. Kolejna dziewiątka. O, tu było pięć tysięcy. Tam mogłoby być tyle. sześć. sześć. pięć. trzy. No nie ma tych siódemek. Co oni oszukali? Drapeczka, nie ma siódemek. pięć, trzy, cztery, cztery i ostatnia to cztery. Tu siódemek nam nie dali. Znaczy mi nie dali. <laughs> Nie dali mi siódemek. Ani chociaż czarno mogli dać. B, D, E. W sumie to premierka, nie? Też u mnie, nie? Bo też nie miałem jeszcze. Nie drapałem na kanale różowych diamentowych. Dobrze, drapeczka przegrana. Odkładamy. Jedziemy z linią szczęśliwą. Ciekawe, ile jeszcze jest do wygrania tych głównych. Że niby trzydzieści wygranych, tak? Po trzydzieści sześć tysięcy. No. Raz trafić, takie coś. Dobra. Drapiemy. Szukamy symboli. A symbole dwa, które będziemy szukać, to truskawka, banan. Truskaweczka, banan.
W pierwszym jest, patrz, truskawka jest. W drugiej truskawka, banan, jest truskawka. W kolejnej, w trzeciej mamy banana i truskawki nie widać. A w ostatniej banan jest raz i dwa, a truskawki nie ma. <clears throat> Dobra. Podkowa, e, ananas. Mamy w pierwszej ananasa. No tak się drapie. Ojej, a się drapie. Ojej. Mm, podkowy nie ma. W drugiej nie ma nic. W trzeciej też nie ma nic. I w ostatniej podkowa ananas. Hmm. Nie ma. Szukamy kolejnych. To słoń, słońce. W pierwszej nie ma. W drugiej jest słońce. Słoneczko. <clears throat> W trzeciej mamy słonia. Słoń, lotek, tak? Słoń. Nie mogę zapać go. Słońce też jest. I w ostatniej nie ma nic. <clears throat> Coś tak się dziwnie drapie w niektórych miejscach ta zdrapka, ale już sobie chyba poradzę jakoś. Dobra. Klucz i cytryna. W pierwszej nie widać cytryny, klucza. Nie, widać. Widać. Ja muszę dwa razy spojrzeć. Dobra, mamy cytrynkę. <clears throat> Klucza nie było, a w drugiej nie ma nic. W trzeciej jest cytryna. Już lepiej się zdrapała. No, ładnie się zdrapała. W czwartej cytryna, klucz. Nie ma. Kolejne dwa, następne. To jabłko i garniec. <clears throat> W pierwszej już nie widzę nic. W drugiej yy, nie ma. W trzeciej jabłko, garniec nie ma. I w ostatniej mamy garniec. Ta. No, tak żeby nie zdrapać go. To tylko powierzchnię. I co jeszcze? Garniec i jabłko. Nie ma jabłka. Dobra. Szukamy kolejnych dwóch. Księżyc. Kwiat. Jest księżyc. To jeszcze gruszka brakuje. Jest księżyc. Kwiatka nie ma. Tu mamy kwiatka. Księżyca nie widzę. A w trzeciej nie ma nic. A nie, jest. Patrz, ta kwiatek jest. O, to gruszka i mamy dwie wygrane. Tu i tu.
Kwiatek, księżyc. W ostatniej jest kwiatek. Dobra, jest. Kolejne dwa. Krab. Arbuz. Arbuz jest. Tylko arbuz w drugiej. Arbuz, kwiat. Nie, arbuz, krab. Arbuz, kwiat. Krab. <laughs> Krab. Co ja z tym kwiatem? Arbuz, krab. Tu już nie ma nic, a tutaj mamy, o, kraba. Arbuzik jakiś jest? Nie ma arbuza. To kolejne dwa. To mamy śliwka, diament. Zaczniemy sobie od dołu. Śliwka, diament. Na dole nie widzę śliwki. Nie, jest śliwka przecież. Jak mówisz, że nie ma, jak jest. Eee, śliwka, diament. W trzeciej nic nie ma. Tutaj śliwka jest w drugiej. I w pierwszej śliwka, diament. Nie ma. Dobra. Diamentu w ogóle nie było. Nie, nie było. Potem teraz mamy tak. Yy, złoto, pik. To od dołu zaczniemy. Pik. Jest. Tu pik też jest. Złota nie widzę. Pika nie ma. Tutaj złoto, pik, jest pik. To wiśnie wystarczą. I by była wygrana jedna. Mamy cztery symbole jeszcze. No i tak. Co my tu mamy? Pomarańcza i trefl. Mamy trefl. Więcej nic nie ma. Pomarańcza, trefl. Tu nic nie ma. Tutaj jest trefl. I pomarańcza. I u góry mamy coś? Nie. Na górze nic nie ma. Dobrze, to ostatnie. Dzwon. Przedostatni jest dzwon. Jest dzwon. I tutaj w kolejnych dzwona nie widzę. W pierwszej ani w drugiej. No dobra. Jeden dzwon był. I teraz co będzie? <clears throat> Teraz co tu będzie? No patrzcie. E, wiśnie nie mogą być. Sakwa nie może być. Gruszka nie może być, bo będzie wygrana. Tutaj nic nie może być z tych. Tęcza będzie, no to będzie wygrana jedna. Jak będzie tęcza, to będzie wygrana jedna. Tu tęcza będzie, to nie będzie nic. Serce jak będzie, to będzie jedna wygrana. Druga wygrana będzie, jak będzie serce. Wiśnie jak tam będzie jedna wygrana. Druga wygrana będzie, jak będzie wiśnie.
No to będzie, będzie symbol, którego... A czekaj, a dzwon? Był dzwon? Był dzwon. Tu mam dzwon. Patrzcie. Tu jest dzwon. I teraz, co to teraz będzie? Będzie, wiecie co będzie? Albo będzie wygrana jedna. Gruszka, jakby była, to by były dwie, trzy wygrane by były, jakby gruszka. Jakby był... Jak będzie gruszka, to będą trzy wygrane. Raz, dwa, trzy. Nie, dobrze mówię? Tak, raz. Dobrze mówię. Raz, dwa, trzy wygrane, jak będzie gruszka. Jakby była kość, jakby były, to będzie jedna wygrana będzie. Jedna wygrana będzie, jak będą kości. Dobra, sprawdzamy. Biedronka, no tak. Tego, czego nie ma. A biedronki nie ma. No tak. Biedroneczki nie ma. Także pusty zdrapeczka. Ja tu nie widzę żadnej wygranej. Gruszki nie było. Nie, nie, gruszki nie było. No tak. Nie ma wygranej. <clears throat> Tęczy nie ma. Dobra, nie ma wygranej. Puściutka. Mamy N, W, A. Przegrana zdrapeczka. To co? To premierka się udała. No pewnie, że się udała. No chociaż się nie zwróciło. dwadzieścia pięć złotych, ale, ale... Bo dwadzieścia pięć złotych wydałem na, na te, na te pastelowe dziewięć. Wydałem dwadzieścia pięć złotych i mamy piętnaście złotych wygrane. Yy, I tutaj mamy jeszcze trzynaście złotych, czyli było dwadzieścia trzydzieści osiem, tak? Wydane i piętnaście złotych odzyskane. Tak to wygląda w dzisiejszym odcinku. Jak się odcinek spodobał, to zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Nikogo nie namawiam, <laughs> nikogo nie zmuszam. Kto chce, to może coś z tych trzech rzeczy wykombinować. Może napisać, może dać lajka, może subskrybować. Pewnie. Kto chce, to może. Nic was to nie kosztuje. Możecie sobie lajkować, komentować, subskrybować mój kanał, jak się wam podoba. Eee, na to w tym odcinku będzie już wszystko. Życzę wam dobrego, dobrej niedzieli. Znaczy nie, sorry. Sobota jest. Tak. I, so, i sorki za to, że rano nie yy, wstawiłem odcinka. No nie zdążyłem. No tyle, tyle na głowie mam ostatnio, że nie wyrobiłem się i ten odcinek powinien być rano wstawiony, ale no wstawiam go wieczorem, w sobotę wieczorem. I w sobotę, jeszcze go w sobotę obejrzycie. Yy, mam nadzieję, że przed dwudziestą jeszcze.
To co? Yy, I no tak. I na niedzielę rano spróbuję się coś tam ugrać. Żeby w niedzielę rano był jakiś odcinek. Nie? Dobrze, także życzę wam yy, spokojnego, yy, owocnego <laughs> w zdrapkach. Yy, tak. Wieczornego w sobotę. <laughs> Wieczor, czyli dobrego yy, wieczorku w sobotę. Wam życzę. Na tą chwilę cześć i do następnego. Hej!